Zmian w budżecie miasta Brańsk na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Proszę Pani Renato zapoznać Radę ze stanowiskami komisji.
Komisja Planowania Budżetu i Finansów oraz Gospodarki Lokalnej o projekcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Komisja zapoznała się z projektem uchwały w sprawie zmian w budżecie i przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Opinia została podjęta siedmioma głosami za, przy braku przeciwnych i braku wstrzymujących się. Podpisał przewodniczący pan Jerzy Dąbrowski. I Komisja Spraw Społecznych, Socjalnych, Zdrowia i Porządku Publicznego o projekcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Komisja zapoznała się z projektem uchwały i przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Opinia została podjęta trzema głosami za, przy braku przeciwnych i trze-, trzech wstrzymujących się. Podpisała przewodnicząca pani Magdalena Angielczyk.
Dziękuję. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały zmieniającej, wprowadzającej zmiany w budżecie miasta Brańsk w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Wynik głosowania: jestem za, dziesięciu radnych przeciw, zero, wstrzymuje się trzy osoby. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kolejny punkt. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawek procentowych opłat adiacenckich. Proszę o opinię z komisji.
Komisja Planowania Budżetu i Finansów oraz Gospodarki Lokalnej o projekcie uchwały w sprawie ustalenia stawek procentowych opłat adiacenckich. Komisja zapoznała się z projektem uchwały i przedstawiony projekt uchwały opiniuje negatywnie. Opinia została podjęta siedmioma głosami przeciw, przy braku za i braku wstrzymujących się. Komis-, opinia komisji, podpisał, przepa-, przepraszam, przewodniczący pan Jerzy Dąbrowski i opinia Komisji Spraw Społecznych, Socjalnych, Zdrowia i Porządku Publicznego o projekcie uchwały w sprawie ustalenia stawek procentowych opłat adiacenckich. Komisja zapoznała się z projektem uchwały w sprawie ustalenia stawek procentowych opłat adiacenckich i przedstawiony projekt uchwały opiniuje negatywnie. Opinia została podjęta pięcioma głosami przeciw, przy braku za i jednym wstrzymującym się. Podpisała przewodnicząca pani Magdalena Angielczyk.
Dziękuję Pani. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania.
Wynik głosowania: jestem za, dwóch radnych, przeciw dziewięciu, wstrzymuje się dwóch. Stwierdzam, że Rada odrzuciła uchwałę dotyczącą opłat adiacenckich. Kolejny punkt. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości oraz ich wydzierżawiania lub wynajmowania na okres dłuższy niż trzy lata lub na czas nieoznaczony.
Opinia Komisji Planowania Budżetu, Finansów oraz Gospodarki Lokalnej o projekcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości oraz ich wydzierżawiania lub wynajmowania na okres dłuższy niż trzy lata. Komisja zapoznała się z projektem uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości oraz ich wydzierżawiania lub wynajmowania na okres dłuższy niż trzy lata i przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Opinia została podjęta siedmioma głosami za, przy braku przeciwnych i braku wstrzymujących się. Podpisała przewodnicząca, podpisał przewodniczący komisji pan Jerzy Dąbrowski. I opinia Komisji Spraw Społecznych, Socjalnych, Zdrowia i Porządku Publicznego o projekcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości oraz ich wydzierżawiania lub wynajmowania na okres dłuższy niż trzy lata. Komisja zapoznała się z projektem uchwały i przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Opinia została podjęta pięcioma głosami za, przy braku przeciwnych i jednym wstrzymującym się, podpisała przewodnicząca komisji pani Magdalena Angielczyk.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Tutaj dziękuję bardzo za inicjatywę w zakresie podjęcia tej uchwały co do ochrony części nieruchomości, żeby było to za zgodą Rady i był to mój wcześniejszy postulat jak najbardziej. Mam taką sugestię, żeby też w przyszłości tak, tą uchwałę można rozszerzyć również na lokale, w którym jest wynajmowana biblioteka, Miejski Ośrodek Kultury bodajże. Z tego co pamiętam, chyba Miejski Ośrodek Kultury ten lokal jest oddany w zarząd. Więc dziękuję bardzo i wnoszę o poparcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę.
Nie wiem, czy moje pytanie to jest takie zasadne do tej uchwały, ale, ale chciałbym zapytać, <clears throat> chodzi mi o przystanek, o dworzec autobusowy i chodzi mi o <clears throat> Targowicę. Mam pytanie. Te działki Targowicy, jakie mają przeznaczenie i działki na przystanku? I, i drugie pytanie, chodzi mi o teraz, jakie ma przeznaczenie, a drugie od razu pytanie za, chcę zadać i chcę wiedzieć, powinienem to zajrzeć, ale chcę usłyszeć. <clears throat> Jakie to przeznaczenie będzie po opracowaniu, jak jest wniesione przeznaczenie do studium tych działek?
Kto chciałby zabrać głos? Proszę, panie burmistrzu.
Pani kierownik zaraz sprawdzi, tak?
No możemy brać.
Zaraz sprawdzi państwo poinformuje.
To dlaczego, jeżeli my nie, nie prowadzimy działalności i nie możemy prowadzić działalności? A następne pytanie, jeżeli ta działka będzie przeznaczona w planie przestrzennym jako działka prze, przemysłowa, czy na działce przemysłowej mogą się być, może być zlokalizowana targowica? Czy dopuszcza ta forma działki do funkcjonowania targowicy?
Znaczy, jeżeli te pytania jakby nie mają wpływu na procedowanie tej uchwały, to może później, później te, te, także może.
No nie mają, no ale coś to powiązane, tak?